Posłuchaj, to, że masz prawo jazdy, wcale nie znaczy, że powinieneś zapomnieć o rowerze. Jasne, samochód jest wygodny, ale czy daje ci cokolwiek poza korkami i rachunkami za paliwo? Prawda jest taka, że jazda na rowerze daje ci coś, czego żaden samochód nie zapewni. Zdrowie, energię i czystą frajdę. A teraz wyobraź sobie, co się stanie, gdy codziennie poświęcisz na pedałowanie zaledwie pół godziny? Czas więc sprawdzić, jak realnie rower wpływa na twoje ciało i umysł. Na początek trzeba wspomnieć, że nie tylko biegacze mają swój high biegacza. Po rowerze też go poczujesz. Wysiłek sprawia, że w mózgu wyrzucane są hormony szczęścia, dopamina i serotonina. Wystarczy pół godziny jazdy, żeby energia wróciła, a humor wskoczył na wyższy poziom. Masz kryzys w pracy? Zamiast kolejnej kawy wskocz na rower. Wrócisz skupiony i naładowany pozytywnie. A skoro już poczułeś przypływ energii, to czas na drugi bonus. Kalorie zaczynają znikać jak szalone. W ciągu godziny jazdy możesz spalić nawet 1000 kalorii, oczywiście w zależności od intensywności. I co najlepsze, nie musisz robić specjalnych treningów. Wystarczy, że zamiast auta wybierzesz rower do pracy albo na zakupy. Badania pokazują, że osoby, które to zrobiły, w rok traciły średnio 7 kg. I to jeżdżąc tylko pół godziny w jedną stronę. Mniejszy bebech to jedno, ale serce też odczuje różnicę. Jazda na rowerze podnosi tętno, wzmacnia mięsień sercowy i zmniejsza ryzyko udaru, nadciśnienia czy zawału. Leków nie odstawisz z dnia na dzień, ale codzienna jazda może działać prawie tak skutecznie jak farmakoterapia. Co ciekawe, rower świetnie działa też na psychikę. Pedałując, skupiasz się na oddechu i ruchu, a to odciąga uwagę od zmartwień. Kortyzol spada, ciało się uspokaja, a ty czujesz, że napięcie odpływa. To jeden z najzdrowszych sposobów na rozładowanie stresu. Nic dziwnego, że piłkarze przed meczami o stawkę jeżdżą na rowerze. Ups, sorry. Zapomniałem, że nie jesteśmy na kanale Oka Futbolu. A teraz coś mocnego dla ciebie. Rower dosłownie odmładza. Badania pokazują, że intensywne pedałowanie zwiększa wydajność mitochondriów, czyli elektrowni twoich komórek. A im lepiej one działają, tym wolniej starzeje się organizm. Ale hej, oprócz młodszego wyglądu rower buduje też mięśnie. I to nie tylko nóg. Mam na myśli też pośladki, brzuch, plecy, a nawet ramiona i barki. Wszystko pracuje. To naprawdę trening całego ciała, tylko w znacznie przyjemniejszej, siedzącej formie. A skoro mięśnie pracują, to naturalnym efektem jest większa elastyczność. Rower rozciąga i uelastycznia nasze nogi i pośladki, poprawiając przy tym postawę i równowagę. Dzięki temu czujesz się bardziej gibki, a ryzyko kontuzji spada. I wiesz co? To naprawdę przekłada się też na psychikę. Podczas jazdy organizm produkuje serotoninę, która stabilizuje nastrój i daje poczucie pewności siebie. Do tego, tak jak wcześniej wspomniałem, sylwetka staje się smuklejsza, mięśnie bardziej widoczne, a to przecież dodatkowy kop do samooceny. W odróżnieniu od biegania, rower oszczędza kolana i kostki. Ciężar ciała opiera się na siodełku, więc stawy są chronione. Dlatego nawet osoby starsze, cierpiące na bóle kolan czy zwyrodnienie stawów, odczuwają poprawę dzięki regularnej jeździe. Nie zapominajmy też o głowie.
Badania wykazały, że regularna jazda poprawia integralność tzw. białej substancji w mózgu, która odpowiada za sprawne łączenie różnych obszarów. Efekt? Lepsza pamięć, koncentracja i szybsze myślenie. I tutaj zatrzymaj się na chwilę. Skoro twój mózg działa szybciej po jeździe na rowerze, to musisz teraz podjąć najlepszą decyzję w 3 sekundy. Zasubskrybuj Oko Fitnessu. To naprawdę nic nie kosztuje, a dla kanału działa jak turbo doładowanie. Rower to nie tylko energia i sylwetka, ale też realna profilaktyka. Badania pokazują, że osoby, które regularnie jeżdżą, zwłaszcza od młodości, mają niższe ryzyko rozwoju nowotworów. Dotyczy to także zwykłych dojazdów do pracy. Codzienne pół godziny jazdy potrafi również poprawić jakość snu. Badania na osobach cierpiących na bezsenność wykazały, że wystarczyło od 20 do 30 minut pedałowania co drugi dzień, by zasypiali 2 razy szybciej i spali o godzinę dłużej. A ekspozycja na światło dzienne podczas jazdy dodatkowo reguluje rytm dobowy. Na tym jednak nie koniec. Jazda na rowerze wzmacnia też układ odpornościowy. W jednym z badań wykazano, że nawet 80-latkowie, którzy regularnie jeździli, mieli odporność jak 20-latkowie. Do tego wyższa temperatura ciała w trakcie wysiłku pomaga zwalczać bakterie i wirusy, zanim zdążą się rozwinąć. A skoro odporność idzie w górę, to naturalnym efektem jest też dłuższe życie. Statystyki pokazują, że zawodowi kolarze żyją średnio o 8 lat dłużej niż przeciętna populacja. Ale nawet zwykła, codzienna jazda daje dodatkowe miesiące czy nawet lata życia. Regularne pół godziny dziennie może obniżyć ryzyko przedwczesnej śmierci nawet o 23%. To przecież jest tak pewne jak podatek VAT. I tutaj jeszcze jedna zaleta, której nie można pominąć. Jazda poprawia koordynację i równowagę, a przy tym wzmacnia mięśnie przykręgosłupowe. To świetna ochrona przed bólami pleców i urazami kręgosłupa, które w dzisiejszych czasach częstego siedzenia przy komputerze są plagą. Codzienna półgodzinna jazda na rowerze to kompletny pakiet. Lepszy nastrój, mocniejsze mięśnie, zdrowsze serce, spokojniejsza głowa, mniejsze ryzyko chorób i dłuższe życie. Ale jeśli chcesz pójść o krok dalej i dowiedzieć się, jak suplementacja może jeszcze bardziej przyspieszyć Twoje efekty, koniecznie kliknij ten film na ekranie. Serio, ten duet kreatyny i białka może okazać się Twoim game changerem. Więc czemu tu jeszcze jesteś? Kliknij!